Dzień dobry. Do nagrania tego odcinka zabierałem się jak sójka za morze. Ponieważ chciałem to tak ubrać w słowa, żeby nie było, że ja się przechwalam, że tak mi się udało, a nie inaczej. Tylko po prostu, żeby to była taka fajna opowieść. Także zapraszam do oglądania. Moim postanowieniu noworocznym to było intensywnie trenować. I mamy teraz 20 luty, a i tak udało mi się je cały czas realizować. Mam nadzieję, że szybko z formy nie wypadnę, ponieważ no niestety od przyszłego tygodnia zaczynają się studia. No i też jednocześnie praktyki, więc tego czasu będzie trochę mniej na utrzymanie formy, ale mam nadzieję, że też nie będzie jakiś gwałtowny spadek tego nagle. Oczywiście zdecydowanie fajnie byłoby, jakby ten odcinek nagrał podczas trasy, ale powiem wam tak, jak już wychodzę na rower, to wtedy nie mam w ogóle ochoty nic nagrywać. Wtedy się skupiam tylko i wyłącznie na trasie. Nieważne, czy to jest jakaś wycieczka, na przykład solo, jakaś gdzieś dłuższa, sobie jadę, czy to jest po prostu jakaś krótsza trasa, ale za to treningowo i mam na celu jak najszybciej ją przejechać. A właśnie takowa jest. Kojarzycie zapewne, jest taka pętla wzdłuż autostrady S8, dobrze myślę? To droga szybkiego ruchu jest, no nieważne, no. Do Nadmy. I w dwie strony wchodzi 27 km. Cel na ten rok: zejść poniżej jednej godziny. Na tę chwilę mój wynik to jest godzina i 4 minuty. No jednak niestety jak wracałem, to zawsze kurde w drugą stronę S8 jest wiatr z przeciwka. I trzeba trochę walczyć, nie? Do zakupu roweru szosowego zainspirowało mnie wielu moich znajomych, którzy właśnie popierdzielali sobie na szosie, bijąc rekordy. Pod koniec lipca jakoś, to chyba jest termin, wyjeżdżam także w góry na wyjazd prawie Pro Tour. Tu mam taką właśnie nawet fajną licencję. I w planie jest tak, chyba pierwszego dnia to jest w ogóle 118 km i ponad 1000 metrów przewyższenia i będziemy zdobywać przechybę. No to także, kurde, wycisk będzie, no to powodzenia, nie? A powiem wam tak, generalnie jakby ktoś się zastanawia nad rowerem szosowym, podam wam teraz, jaka jest różnica. No bo tak, rower Góral mój troszkę muli na asfalcie. Pomimo iż naprawdę jest on o tyle szybki, ponieważ z przodu mam aż chyba 54 te zębatki, także nie sprawia mi problemu nawet utrzymanie przez dłuższy czas średniej 300 na godzinę. Ponadto zauważyłem też, że jadąc pod górkę lub z górki też nie ma jakiejś dużej różnicy. Jednak szosa jest odrobinę jednak mimo wszystko szybsza na gładkim asfalcie. I im lepszy właśnie gładszy asfalt, tym właśnie jest wtedy widać już przewagę szosy nad rowerem MTB. Oczywiście z roweru MTB nie zamierzam rezygnować i dalej mam w planie dużo właśnie wycieczek po różnych lasach. Czy to Kabackim, czy to po Kampinosie.
I tak dalej. Tym samym próbuję też podjąć się wyzwania, który zaplanowałem sobie rok temu, że trasę wokół jeziora Omulew również pokonam w mniej niż godzinę. I do tego właśnie będzie najlepszy właśnie rower MTB mimo wszystko. Kolejną różnicą między rowerem szosowym a MTB jest to, że łatwiej się skręca rowerem MTB, natomiast w przypadku roweru szosowego, no niestety jakbyśmy gwałtownie zbyt weszli w zakręt, to możemy się wypierdzielić. Dlatego tutaj jest trochę inna specyfikacja i balansować całym ciałem. Pozycja także jest już trochę inna, ale powiem wam tak, no, nie sprawia mi jakiegoś problemu tak jechać pochylonym. No chociaż jak ostatnio jechałem 93 km, najwięcej na razie w tym roku, bo na rowerze szosowym właśnie, no to mnie trochę kark bolał. I się zastanawiam teraz, czy to po prostu jeszcze nie jest przyzwyczajenie do tej pozycji, czy jednak trzeba iść na bike fitting, który chciałbym bardzo tego uniknąć, ponieważ są to wysokie koszty, ale z drugiej strony ludzie sobie chwalą, to jest komfort, także... No i wiadomo też, że MTB to jest właśnie w ciężki teren, a szosa to jest na szosę. Jako iż mój Trek ma możliwość zainstalowania opon o szerokości aż 3,8 cm, dokupiłem także, no że jako gravel, nie? Bo właśnie seria Disc od Trek Domane właśnie tak ma. I jak tylko jakaś ustawka się pojawi na grupie, właśnie gravelowa, to instaluję te opony i jadę. To samo na jedne zawody mi się przydadzą te koła. No bo ponieważ łatwiej jest zmienić całe koła niż opony. Oraz sam w planie mam jedną wycieczkę właśnie, gdzie gravel będzie mimo wszystko najlepszy. Będzie to właśnie wzdłuż kanału Kurzarańskiego, gdzie szosa się nie nada. Natomiast większość trasy będzie jednak mimo wszystko po asfalcie, gdzie właśnie MTB będzie trochę zamulał. Tutaj jest trenażer, jednak nie miałem możliwości z niego korzystać, ponieważ jak się okazuje, to ta część jest za wąska, ta ośka, i to nie pasuje do mojego roweru szosowego. I można dokupić tutaj specjalny adapter, jednak jak zamówiłem, to przysłali mi maila, że przepraszamy, ale nie mamy tej części, więc na razie niestety będzie musiało to się leżeć i kurzyć. To samo musiałem też zrezygnować ze Zwifta, który już był zainstalowany z darmowego okresu próbnego i będę musiał po prostu teraz płacić, nie? No ale coś za coś. Ja oczywiście trenuję cały rok, ale jednak kupiłem go po to, żeby brać udział w różnego rodzaju zorganizowanych eventach, także wirtualnych, którzy właśnie niektórzy organizują, na przykład Leszek, Michał Kwiatkowski, ten kolarz ostatnio organizował takowy. No i tak dalej. Fajne jest po prostu nawet to wirtualne śledzenie tych kropek, że tak powiem. Korzystałem dwa razy w swoim życiu na czymś takim. Raz na Bike Expo przy stadionie, a raz w Decathlonie. I mi się to bardzo spodobało. Jakby się ktoś zastanawiał, czy dokupienie lemondki to jest dobry pomysł, to powiem wam tak, że warto takie coś właśnie zainstalować, ponieważ wtedy mamy kiciu.
O, jak słodko. Kochany Kevinio. Ostatnio powiem wam tak, że on sobie leżał tam, przytulił się do mnie, a nawet jak wychodzę do pracy, to on właśnie wstaje, przychodzi, żeby się ze mną pożegnać. No, że po prostu tak. Generalnie na tę chwilę pozycję wygodniejszą mimo wszystko mam na rowerze tym Cubie, ale szosa zapewnia możliwość czworakiego chwytu. Właśnie, na lemondce, tutaj za klamką manetki, a jeszcze można tak to zrobić, jak to właśnie podczas ucieczki robią kolarze. Baranek, czyli aero, a także bardziej wyprostowana tutaj po prostu. Tak do góry nogami zrobiłem ten uchwyt na telefon, ponieważ no gdzieś to musi się mieścić, a ciężko jest. Tutaj licznik po prostu wspomaga, mimo że zauważyłem, że on mocno zawyża cokolwiek, nie? A telefon jest mi niezwykle potrzebny nie tylko do nawigacji, jak gdzieś miałbym jechać dalej, znaczy na tę chwilę to raczej za bardzo nie jeżdżę gdzieś daleko. Ale właśnie raz się tak zdarzyło właśnie, że do tego Konstancina Jeziorne jechałem, gdzie te 93 km zrobiłem. No i po prostu jak wyjeżdżam na ulicę, to działa dalej mi tutaj system Varia od Garmina. I powiem wam tak, no ani razu mnie nie zawiodło, raz tylko miałem problem, żeby się po prostu połączyć. Tak chyba z 3 minuty musiałem czekać, aż łaskawie załapie i to do tej pory to tylko tyle. Radar jest niezniszczalny, wszystko przetrwa, kurde, błoto jak trzaska, wodę i na razie nic się nie dzieje. Kiciu! Zrezygnowałem także z treningów siłowych na rzecz biegania. Co nie zmienia jednak faktu, że jesienią znowu powrócę do kalisteniki, na przykład do drążek i będę się podciągał pod różnym chwytem, ponieważ bardzo właśnie lubię sobie jesienią iść do lasku i się popodciągać trochę, nie? Z kilku powodów, ponieważ tak, zauważyłem, że generalnie treningi siłowe nijak to się miało przełożenie na rower. Nie czułem się przez to w ogóle lepszy, na podjazdach tak samo, a nawet powiem wam tak, że jak robiłem na przykład przysiady ze sztangą, to miałem zakwasy po 4 dni i musiałem, kurde, bolało mnie, jak chciałem gdziekolwiek przejść, zamiast skupić się na budowaniu bazy tlenowej. A zauważyłem właśnie, że rower i bieganie świetnie się nawzajem uzupełnia. Podczas roweru mam wrażenie, że bardziej pracują czwórki, a podczas biegania łydki. Oczywiście korzyści jest znacznie więcej i długo by tutaj miałbym opisywać, ale nie chciałbym, żeby ten odcinek trwał w nieskończoność. Może po prostu wynikało to także ze złego doboru ćwiczeń, ale no ja się aż na pewno tak bardzo nie znam. Poza tym nie zawsze jest możliwość wykonać treningu siłowego, a łatwiej jest się właśnie zabrać do biegania. Znaczy inaczej. Ciężko jest się zmotywować, żeby wyjść, ale jak już wyjdę, no to ja zauważyłem, że ja mam taką lekkość w tym, że mi to naprawdę bardzo dobrze idzie, wychodzi. Kiedyś to było na zasadzie, że a wyjdę sobie, pójdę pobiegać, a może jednak nie, a może jednak co innego. A teraz już jak wykonuję sobie generalnie plan treningowy z wyprzedzeniem. I tak, co najmniej raz w tygodniu trening szosowy, raz w tygodniu trening MTB, raz w tygodniu bieganie.
Warto też skupić się, żeby wychodzić również z kolegami na piłkę, jak jest taka możliwość, jak się zbierzemy wszyscy fajnie. A także czasami chcę sobie iść na basen. Pokraczniej mi pływa pływanie kraulem, dlatego jak już płynę, to żabką, ale i tak głównie przychodzę tam dla sauny, żeby sobie po prostu trochę posiedzieć w ciepełku, rozgrzać się, a potem wyjść i się schłodzić zimnym prysznicem. Także klasycznie byłoby to już tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że was przekonałem do regularnego uprawiania sportu. Jeśli chcecie być na bieżąco, zapraszam także na grupę na Facebooku Zapierdzielacze, a także obserwować mój profil na Stravie, ponieważ zacząłem jej używać. Kiedyś się złościłem, że nie działa autopauza podczas wybierania kategorii rower, dlatego na przykład jak biorę rower, to najpierw sobie klikam jako bieganie, a potem dopiero w edycji zmieniam, że to był jednak rower, ponieważ właśnie podczas biegania działa autopauza. A linki do profilów znajdziecie w opisie. Widzimy się, no nie wiem w sumie kiedy. Miałem jakiś w planach odcinek, na razie zapomniałem, ale jak sobie tylko przypomnę, to nagram go. Do widzenia.